Wstawili mu terroryzm, który powinien pójść do mnie, a nie do niego, ale dobra.
Halo, halo?
Chcesz pomóc w odbiciu?
No, w sumie mogę.
No to dam ci G P S-a podjedź.
Spoko, spoko.
Mhm.
I zaraz się zgadamy.
Radio check.
Poprawny.
Oj, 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 oj.
Czemu oni nam go porwali? Boże, sensu to jest.
Kulawa akcja ogólnie.
No, trochę.
Dawajcie pod elektryka może tam wtedy. Dawajcie może tam pod elektrykę tego podjedziemy, jak wtedy się napierdaliliśmy.
A jak policja jest?
No niby są z przodu jakieś te tam te radiowozy, ale tak to nie ma nigdzie indziej.
No.
Na pewno będzie miał konwój?
Dobre pytanie, kurwa.
No nie wiem właśnie.
To teraz się dogaduj, jak nie ma tego, zaraz nie gada.
Dobra, dzwonię z zastrzeżonego do niego.
Nie odbierze przecież, kurwa.
Może odbierze, bo może go przepytują i pozwolą mu z podsłuchem yy, odebrać.
Oni nie są na tyle mądrzy.
Gdzie wy jesteście?
Ta, plus.
Dobra, gdzieś to mam, dzwonię na zastrzeżony.
<laughs> Oni nie są na tyle mądrzy.
Czekaj, cicho. Sygnały. W chuj, jedziemy. Go. Rura.
Halo, halo, radio check.
Dobra, zbierajcie się w stronę autostrady.
Jesteś, jesteś
Tam czekał kolega na ciebie.
Gdzie, gdzie jesteście? Weźcie mnie.
przy kasynie.
Tam kumpel powinien być przy kasynie teraz.
Ja jestem na tym parkingu, co się rozstaliśmy wszyscy.
Oni mogą jechać. Oni jadą pewnie z drugiej strony. Tak mi się zdaje, wiesz, że oni jadą z drugiej strony.
Jak ja jadę, to miota, czy nie?
Nie.
No i zajebiście.
Ej, może ktoś tu podjechać po mnie?
Ale mnie rzuciło.
Gdzie jesteś?
No na parkingu, gdzie poszłam spać.
Weź jakiegoś miejscowego i dan.
Czekaj, teraz gdzie? Tu prosto? Prosto.
Chyba mnie kolega po prostu nie widzi, który tu jest, bo ja go widzę.
Tak jest.
To, to go zakuj.
Ile jest osób do odbicia?
Jedna.
Dobra.
Powiem ci tak, jedna osoba do odbicia, sharpshooterów, dwójka. Teraz, w tym momencie, więc jest lipa.
Od nas. No więc jest kiepsko.
Dobra, jeszcze szybkie spanko.
Podjadę, podjadę tam pod...
Ile mam czasu jeszcze?
Nie wiadomo.
Pod most, ja wam powiem.
Dobra, to jeszcze raz spróbuję szybko, niech kolega tu poczeka, który tu stoi obok, bo ja stoję obok niego.
Ja pierdolę.
Słychać już.
Słychać bomby?
Masz bandaże jakieś? Ktoś?
No lipa.
Lipa też u mnie.
O, no bez bandaży.
Uj, no najwyżej... Najwyżej się wyjebiemy, kurwa.
Ja jak nie będzie...
Jak, jak chcesz się jeszcze wycofać, to masz okazję teraz.
Powiem tak, jak nie będzie bardzo...
Ktoś w ogóle pod komendą siedzi?
Jak nie będzie bardzo bolało, ja uciekam. Gdzieś to mam.
Mm. Dobra.
Jak nie wyjdzie, to nie wyjdzie.
No trudno. Słony jak tam?
Yy, zaraz ci powiem.
Jadę sprawdzić.
A misiaczka nie ma kolorowego?
Właśnie nie wiem.
Ale on już jest w
Nie widać ich, żeby jechali jak na razie,
Dobra.
więzieniu.
dziadek.
Co?
E, wyrok.
A to fajny kurwa konwój.
Jak on się nazywał?
No właśnie tak.
No, to właśnie tak.
Już jest w więzieniu.
Terroryzm?
Tak.
Co takiego zrobił?
Za co? On, ale on właśnie nie, nie mogą mu tego bić, bo nie ma.
Bo się naszego nie wstawili?
Przewieźli go.
Wstawili mu terroryzm, który powinien pójść do mnie, a nie do niego, ale dobra.
Fajnie widzę.
I on, i to naj, co najlepsze, on nie robił żadnego napadu.
Idę, idę się oddać. Idę się oddać na komendę i im powiedzieć, że to ja byłem terrorystą, że mają go wypuścić.
Dawajcie, jedźmy pod, jedźmy pod ten, pod to więzienie i ich kasujemy.
Ta,
Nie, nie da rady.
Jak wyjadą.
haltujemy ich.
Nie da rady. Aha, to konwój już był.
Jak wyjadą, to ich haltujemy za to.
To konwój był. Dobra.
Aha, to się spóźniliśmy.
Ja cały czas w mieście czekam na znowu i podejrzę.
Fajnie się spóźniliśmy, kurwa.
Haltujemy ich za to.
No nie, no nie zrobimy im nic, kurwa.
Ja im haltuję, ja ich haltuję. Ja ich haltuję za to. Jaka przynależność do grupy
Wyjeżdżają z
Młody, gdzie
przestępczej?
więzienia.
jesteś?
Z więzienia wyjeżdżają.
Jedziemy za więzienarką.
Wiemy, co robimy z tym? No w sumie nic im już nie zrobimy, już po, po, po ptakach.
No teraz to już po ptakach, no. A wpieprzenie się teraz to jest ryzyko, że jeszcze pójdziemy siedzieć, a ten...
Tak, dokładnie.
Co za, wiesz, to po prostu celu nie ma, nie?
No tak, za głupota, dokładnie.
Ty weźmy jedną radiolkę.
O.
Y
Zhaltujmy.
Fajnie sobie jeżdżą.
Wolniej!
Kurwa.
Kurwa, Straż Obywatelska, zatrzymuję ich.
<laughs>
Nie, kurwa mać.
Doko- dogonisz ich w ogóle?
Nie ma chuja.
<laughs>
Dobra, zawijamy się, trudno. No niestety nic nie wyszło z tego. Nie wiem, no, oni bardzo szybko, kurwa, zrobili ten konwój.
Dobra, no. Czym się wydaje, że w drugą stronę do więzienia jechali z podobną prędkością, tak na wszelki wypadek.
Naprawdę szybko. No. Też mi się tak wydaje.
No to się przygotowałem na konwój. Dobra, to walimy białych w takim razie.
Więc... Nie, idę dalej zarabiać. Jak biali se szukają problemu, to se znajdą w końcu.
No dobra. Ile was jest?
Tu nazwał cię trójka, nie?
Ale chodzi mi od was, od was na radio.
Tak, tak.
Yy, od nas no to chyba...
Ty, policjant!
Tylko ja zostałem.
Nie wołaj mi go, kurwa, bo ja tym nie ucieknę.
U nas... U nas dziś... <laughs> U nas dzisiaj siedem osób postanowiło przemyśleć swoje postępowanie, a reszcie się po prostu zaczęło nudzić w pewnym momencie i poszli spać, nie? To ja tylko tam...
Aha, dobra, ja, no ja widziałem. No ja wiem.
No i w ten, w pewnym momencie sobie stwierdziłem, że porobię ten...
Dobra.
Białe, no i... No i...
Jak tu chłopem miota. No dobra, nieważne. No.
Dziadek, jedź do nas. Wysyłam ci G P S-a.
Radio check. E, daj też mi G P S-a, to podjedziemy.
Już jest po ptakach, już spokój.
Podjedź szybko, dziadek.
No ale i tak daj.
Nie mogę.
Ale biją ich, no to podjedź.
Daj też G P S-a.
Dobra, jedziemy. Dostaję G P S-a.
Johnny, dawaj G P S-a.
Po co oni się wbili w tą policję teraz w tym momencie?
Wy coś tam zaczęliście działać?
Właśnie chyba zaczęli. Nie wiem po co.
Ja mam pytanie, co wyście zrobili?
Bo właśnie dwie radiolki pojechały w stronę więzienia, dwie radiolki z centrum.
Poczekaj, my już żeśmy dawno wyjechali, ale jeden policjant nie może wyjść z Riota, wiesz, i muszę ich przekazać.
No.
No ale zostawcie już ich i ten. Już jest po, po akcji, koniec.
Poczekaj.
Nie, no czego oni nie rozumiem, że jest po.
Nie wiem, ja będę za, zacznę do swoich chyba za, za niedługo strzelać.
Poczekajcie.
Jedna radiola wraca.
Napad na sklep, napad na sklep, przynależność do grupy przestępczej, terroryzm, napad na jubilera.
Johnny.
Maxa dostał. Potężny gangster.
Ale oni klepią lewuchę. Mi dwa razy przyklepali już lewuchę.
No tak.
Za coś, za czego nie zrobiłem, kurwa. Fajna policja, nie?
Jestem, cie Jestem ciekawy, czy jak mnie zatrzymają, to będą wiedzieć za co. Jak oni nawet nie wiedzą, kim ja jestem.
No. Nie, mi, mi, mi dadzą przejazd, przejazd na czerwonym świetle, a terroryzmu powinni mi przypierdalać, więc wiesz, są idioci,
Nie, nie strzelajcie do nich.
Będę miał podobne.
kurwa.
Jak ja to z nimi negocjuję, że jak mi nie dadzą tego, co chcę, to zakładnik do piachu. Ty.
Ja, że ich wysadzimy w powietrze.
Nie, ostatnio ci negocjatorzy w chuja ostro lecą z tego, co słyszałem.
Oni dalej.
Tak.
Tak, no nam, nam już dwa razy chcieli wjechać ten.
Że... Ej, słuchaj, nie, ale słuchajcie tego, podobno napastnikowi się w twarz śmiali, nie, ostatnio.
O kurwa.
No.
Kiedy?
Odważni bardzo.
Ile było zakładników?
No trzech, ale kurwa, no...
A, dobra. Ty, to już myślałem, że to u mnie było. Czegoś nie zrozumiałem.
Nie jest.
Kurwa.
No i co?
Mhm.
No co? No i co? Po co tam G P S-a nam daliście?
Yy, na razie czekamy, aż yy, przemiły pan, że tak to ujmę, yy, wstanie, nie?
Wróci.
Bo zasnął w rajocie.
A, a poddaliście go?
Tak.
Mhm, nawet dwóch.
A, to wy jesteście w tych radiolkach tam?
Nie, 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 nie.
Nie.
A to radiolki się już na was czają, B T W.
No, dwa ramy.
Eee, kto jechał tą, tym brabusem, to jedyny po autostradzie?
No my.
Macie miejsce, to bym przysiadła się do was.
Jedno jest. Chyba.
Po cholerę ktoś się ma przesiadać.
Dziadek, ma...
Jest, jest, siądź.
To weź podjedź tutaj z powrotem, my tutaj jesteśmy.
Ile macie osób w tamtej rokotorze chcecie się przesiadać?
Dwie.
To jak jesteście we dwójkę, to siedzicie we dwójkę.
To po co się przyjdzie przesiadać?
Nie wiem, co ona kurwa myśli, że będzie siedziała kurwa na mnie. Ooo. Przepraszam.
Jedzie z nim, to jedzie z nim. Gdzieś to mam.
Uff.
Już się, już się ugotowałem, już mam dość.
Dobra. Musi, musimy się zorientować, o co chodzi, dlaczego tamtych...
Ja też. Tak, ja czekaj, bo...
Z...
Dobra, Słony, słuchaj, jaka jest sytuacja, mi wytłumacz to normalnie, bo kurwa tam są już...
Aktualnie czekamy, aż wstanie zero jeden i my odjeżdżamy i nas jakby tutaj, my, no, my już byśmy dawno odjechali, nie? I jakby te, oni nie mogą zbyt, zbytnio za nami pojechać.
Mamy podjechać do was, czy nie?
Nie, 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 nie podjeżdżajcie, bo ich tam nie powinno być, ja tak
W sensie wy macie porwaną jedną osobę?
A ja chcę tą zero jeden, ja chcę tą zero jeden do mnie, bo ja chcę z nim pogadać do jasnej cholery.
zero jeden porwali. Mm. Oj, będzie gadane.
No ja go... A wy go porywacie, czy go oddajecie za wolny odjazd?
Czekaj, bo tam młyn jest pewnie.
Mogę się...
I nie ogarnia ktoś.
Tam jeszcze Johnny jest, dzwonię do Johnny'ego.
No, dajesz, bo tracimy czas tylko tutaj, kurwa.
Johnny nie odbiera telefonu. O, Johnny, macie zero jeden, ale oddajecie go za wolny odjazd, czy jak? No to bierzecie go ze sobą, dobrze. Yy, co teraz wam policja chce robić, bo spróbuję się dowiedzieć. Yy, jak was będą gonić, to mówicie. No. I super. Mają zero jeden, biorą go ze sobą.
Musimy.
I co, będzie pościg za nimi?
Pff, chyba nie. Chociaż powinien być.
Nie zdziwiłbym się, jakby był. Musimy być troszeczkę bliżej.
Ja też się nie zdziwię, no.
Musi być, bo to jest szef policji. My polewamy, porywamy szefa policji, to musi być.
Musimy być troszeczkę bliżej całej sytuacji, bo stąd to będziemy mogli co najwyżej im pomachać.
Jesteśmy kilometr prawie od nich, więc musimy podjechać mimo wszystko.
No może nie drogą w sumie, nie? Ale to jak chcecie, bo bez różnicy.
Nie no, spoko.
Wiecie, żeby z- nie jechać z jednej strony wszyscy, nie?
No jedziesz, kurwa.
Siema, dziadek.
Gdzie?
Wjedź tu na offroad.
Gdzie oni są, kurwa, bo ich nie widzę, ty.
Więźniarka. Patrz.
O, dobra, teraz już widzę.
Skurwa policyjny słów?
Podejdź pod więźniarkę. Macie zero jeden?
Mamy, mamy, zaraz wam dam G P S-a.
Wyjeżdżamy.
To już odjechaliście, tak?
Tak, odjechaliśmy aktualnie, jedziemy, szukamy jakiegoś fajnego, dostronnego miejsca i dam wam G P S-a.
Odjeżdżamy. Reszta odjeżdża stąd jak najszybciej, żeby was policja nie zaczęła gonić.
Dziadek nie zasuwaj. Kto strzelał?
Brabus.
Nikt nie strzela do jasnej cholery.
O nie!
Oj, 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 oj!
Nie! O Jezus!
O kurwa, dziadek,
Sztuczka!
Sztuczka,
żyjesz?
Ależ...
jedziemy.
Pershing
Kurwa.
To była sztuczka.
zajebał moto... Pershing zajebał motocykl jakiejś sześćdziesiąt i teraz się na mechaniku tłumaczy przed policją.
Bo...
Nie wiem, kurwa, mnie to już chyba główka boli.
Bardzo?
Nie, nie bardzo właśnie, ale to sztuczka to aż się
Kto się tłumaczy policji?
A, a kości bolą?
zesrałem pod siebie prawie, kurwa.
Pershing i jego brat.
Właśnie nie. A was bolą?
Nie.
Nie, nie, nie.
Pershing to no.
Yy, potrzebuję
Trochę nie opanowałem.
Nie wiem, ja
baseballa,
No ale
im teraz już
potrzebuję...
cóż, ty się...
nie pomogę, jak oni z policją rozmawiają.
Kur...
Potrzebuję baseballa, noży, yy, jakichś tam
Nie hamujcie tak bardzo, minę sekundę.
Odległość.
akumulatorów.
Mam na Seulu połowę sprzętu.
Narzędzia potrzebuję, żeby zero jeden trochę poturbować, bo chyba nie będzie chciał ze mną rozmawiać.
Mam, mam nóż i paralizator na Seulu, jak coś.
To jest super!
Znaczy już...
Czyli mogę jechać po maczetę?
Ty możesz jechać po maczetę, zabawimy się z nim. A ty...
Ale nie wiem, czy... Nie no, nie będę go kurwa kaleczył. Przecież jak ja go kaleczę, to...
Ja? Ja mu, ja mu X-a mogę na plecach wyryć, jak chcę.
Ale no już wystarczy w sumie.
No i jeszcze paralizator. Może przemyśli swoje zachowanie.
Ale nie tak szybko nie dogonię was.
Dostaniesz później G P S a.
No do miasta.
Zresztą i tak dobrze wiesz, gdzie jedziemy.
Nie wie, gdzie jedziemy.
Nie wie?
Dostanie G P S a.
A myślę, że...
Jana dostałeś?
Znaczy, znaczy wiesz, ona mało co wie.
Dostałam, jadę.
A.
Jana?
Jasne.
Tak ci, tak ci powiem.
To jedźcie.
<laughs> Dobra, nie no.
Chujski mózg.
Na La Fuente sam jedź na La Fuente.
No kurwa.
Takie trochę średnie miejsce, ale dobra.
I wszyscy jedziemy po ten G P S twój, tak?
Tak.
Tak.
Przyjęłam.
Po co jest to było to pytanie? Dostała G P S a, to jedzie na G P S a, no. Ja pierdolę.
Nie wiem. Nie wiem, nie, nie jestem w stanie ci odpowiedzieć na to.
Ja chyba... Ja, ja chyba muszę z nimi zrobić rozmowę wychowawczą a propos głupich pytań.
Wybacz. Chyba tak. Ja też będę musiał, tylko mi się już nie chce, kurwa. Ileż można gadać.
Ta, ja, ja, ja nie wiem, ja jestem pod, ja jestem tą bragą pod tym kapitanem, ale ja już się gotuję. A ja muszę się hamować, no. Bo degrada jeszcze dostanę, jak się nie będę hamował.
Nie no, będziemy ich bić jak w lenie, kurwa. Wezmę paska i będę bił, kurwa, ojcowskim.
Jak się nie będę hamował, to degrada pewnie dostanę, a ja nie chcę.
Słucham, Johnny. Mów, bo prowadzę, kurwa. Jak ja prowadzę i rozmawiam przez telefon, to jest niebezpiecznie wtedy. No jadę. No nie wiem, wysłałeś czy nie?
Wysłał, zaznaczyłem ci. To jest punkt.
Hmm. Tak, jadę z hieną. Super. No, buźka.
Czy on naprawdę zadzwonił tylko po to, czy żeby się zapytać, czy jechałeś ze mną?
Czy jedziemy? Tak.
No kurwa, jedziemy, no ja pierdolę. Trzymają zero jeden na krzesło, nie wiem, czy tam jest ta piwnica.
Czy rozumiem, że się trochę gotują, no bo to jest jednak zero jeden, nie?
Tak, tak. Ale no, nie bądźmy amatorami, no.
Niech się tam, to trudno.
Czy już... Jeszcze z nich ciśnienie nie zeszło, bo w teorii już się powinni uspokoić, bo już są bezpieczni, nie?
Możliwe.
W miarę.
W miarę są bezpieczni, bo pewnie za chwilę helikopter przyleci i będzie go szukać.
No, na podczerwień go znajdą, coś czuję, kurwa.
No to właśnie dlatego... Właśnie dlatego ta La Fuente to jest średni pomysł, nie?
Auto policyjne właśnie jechało w, obok La Fuenty.
La Fuenta to bardzo chujowe miejsce.
Zgłaszali, zgłaszali, zgłaszali.
Zgłaszali na radio, że to jest Brabus, zabierajcie zero jeden, jedźcie w inne miejsce.
Dokładnie, zgłaszali, że Brabus, który był na tym, więc uciekajcie Brabusem, bo będą was gonić i haltować.
Gonić i kaltować to jedno i to samo jakby co, ale...
Ale za co nas będą wtedy w teorii gonić? No?
Bo byliśmy na odbiciu, przy odbiciu się kręciliśmy i oni sobie obzdurali, że... No, że to my porwaliśmy zero jeden.
Ale no w sumie nic nie zrobiliśmy, nie?
No, to, no tak.
No niby tak, no, ale...
Wy też z, z La Fuenty uciekajcie, bo mogą zgłosić, że na La Fuente na przykład jechaliśmy.
Jedziemy już spokojnie.
Dobra.
Kurwa mać, wybiorę. Dobra, ja zaraz znajdę miejsce.
To co, standard, standardowe doki, kurwa, i ten, i...
Nie standardowe doki, to nie ma sensu. Yy, musimy w jakieś tunele wjechać.
Może taki głupi pomysł masarnia?
Na Sandy chałupa?
Nie, za dużo w mieście lepiej nie.
<gasps> Jaka, która chałupa na Sandy?
No na Sandy jest taka opuszczona chałupa z dachem.
Dam wam zaraz G P S a, znam jedno miejsce.
Yy, Sandy chałupa? Stara chałupa taka opuszczona?
Nie, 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 za bardzo w mieście.
Kurwa, jak?
W Sandy, kurwa, za bardzo...
Kurwa, Sandy to nie jest miasto!
Sandy!
To nie jest za bardzo w mieście, to jest poza miastem.
O to pierdolnęła.
Ale tam za bardzo się kręcą.
Czy jak... Chuja, no gdzie tego Brabusa nigdy, gdzie tym Brabusem nie pojedziemy źle.
Jednak jedziemy do miasta, kurwa. Sierry czekają na nas po drodze, więc zaraz.
Cza...
Oho, to nie jedziemy tam.
Mówiłam.
Jednak jedziemy do miasta.
Chwila, moment, gdzie są te, gdzie są te siery?
Ale gdzie w mieście? No, w Sandy.
Kur-, ej, zabierzmy go gdzieś w kanały.
A mogę ja podjechać w jedno miejsce, podesłać wam G P S-a i
Dam wam G P S-a za chwilę.
Które kanały?
Kanały.
Kanały.
Dajcie Słonemu myśleć, on go porwał, niech on pomyśli. Chociaż też...
Kanały, kanały.
No.
Ja bym go na chill auto wziął.
Gdzie?
Żebyśmy zaraz nie mieli, kurde, drugiego odbicia, nie?
Na górę.
Na Chiliad?
No.
Ty, a może Chiliad?
Nie, na Chiliad nie wjedziemy Fordorem.
Aha, dobra, to nie są fotory.
A czy ja mogę zaprowadzić jakiś G P S i wam podesłać i, i zobaczycie, czy pasuje?
Zaraz dam ci G P S-a, już mam jedno miejsce, spokojnie.
Kurwa, siedzicie wszyscy jak w gorącej wodzie kompanii jesteście.
Damy wam G P S-a i podjedziecie, na spokojnie.
No, no na Chiliad Forderem nie podjadą, no dobra, racja.
A kanały w tym momencie też odpadają w sumie.
Kanały też, bo w helikopterem na podczerwień zaraz wezmą.
Tak.
Będą latać.
A mają taki?
To oni mają wszystko.
Łapie oni wszystko mają, kurwa.
Aha.
Jak stwierdzili, że szef policji został porwany, to zaraz odpalą ci chłopie wszystko, co mają w garażach. Chłopie, zaraz ci pompy, wszystko wyciągnie. Normalnie.
Oj, oj, oj. Się porobiło.
G P S jest.
Jedzie policja do miasta.
Nie przyjadą, to nie ma opcji, kurwa, nawet.
Wiedźcie tu tak, żeby nie widzieli.
E, pojechali w stronę B K jeden, tam wiesz, jak mechanik i tak dalej, na sygnałach. Marketem.
Gdzie market?
Oni, oni, oni bez jedynki sobie nie dadzą rady. Koło mechanika.
A, a to jesteśmy w, wiesz, który to jest garaż przy Eclipsie. Ten taki.
Mm.
To też jest strasznie zły pomysł, bo jak oni tam wiadą, policja sobie stwierdzi, że jednak chce tam sprawdzi, to...
To chuj będziemy się strzelać, trudno.
Tak.
I wszyscy pójdziemy za terroryzm.
Za, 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 za długo trwa samo to szykowanie się, musimy po prostu coś zrobić.
Tak, dokładnie.
I wszyscy, i wszyscy pójdziemy za sto, sto dwadzieścia, sto. Coś tak czuję.
Nie, poderżniemy mu gardło, na tym się skończy.
No, pewnie to. Kto z nim gada?
O kurwa, nie! Dzień dobry, Bu- buziaczek.
Chillera. Ty z nim gadasz?
No jak to, ten kto go porwał, nie? Chyba najlepiej.
Ale on, on ma mało do gadania.
No to chcesz, to gadaj z nim.
Ja?
Chciałeś z nim gadać, no a nie?
No, chcę z nim pogadać, no.
A mógłbym z niego sprzęt zgarnąć, tak w sumie?
No.
Myślę, że tak.
Nie, nie tu.
Nie tu?
Nie.
Nie tu.
A dobra, wiem, który. Tu byłoby lepiej.
Wjeżdżasz do garażu, się wjeżdża. Tu byłoby lepiej, ale no.
Mniej widoczny, kurwa, a ten garaż jest taki łef standardowy.
No.
Wy jesteście tu?
Tak.
Aha.